Ja na osiedlu byłem taką trochę, trochę taką gwiazdą rapową, nie? Że przez chwilę miałem taką ksywę gwiazda. Po prostu no byłem tak traktowany, że to jest raper na naszym osiedlu, nie?
Okej.
E, I, i wszyscy czekali, co napiszesz, co tam, co tam napisałeś, weź nam coś przewiń, wiesz, freestylowałem dużo i tak dalej. I ludzie chcieli słuchać tego rapu, jarali się nim. Zawsze właśnie mnie namawiali, żebym płytę nagrał, że jakiś tam raper, kurde, ma sukcesy, a nie nawija tak jak ja i tak dalej. I tak ta moja pewność siebie się budowała jakby wraz z robieniem tego rapu, nie? I gdy ja wychodziłem z moją pierwszą płytą, jak miałem te osiemnaście dziewiętnaście lat, z pięć lat żyłem jak raper i to tak mega, mega jak raper. Mało kto wtedy tak żył, że całe dnie siedział na osiedlu i ciągle w cypherze, gdzie tylko on nawija i tak dalej, nie? Że, że jakby nawet jak ktoś chciał rapować u mnie na osiedlu, to inni mówi, weź daj spokój, TOMB rapuje tutaj u nas, nie? <laughs> Więc, więc stąd to wszystko jest, nie? Więc ja naprawdę miałem mega zawsze wzięcie na to i dlatego też miałem takie dowody od rzeczywistości, że powinienem iść w tę stronę, nie? Bo gdyby to się nikomu nie podobało, gdybym nie miał komu tego nawijać, gdyby mi nie szło i tak dalej, to gdzieś tam bym się poddał, wycofał, nie?
Mhm.
A z, z racji tego, że właśnie tylko to mi w życiu super szło i to była jedyna rzecz, która mi się udaje, wszystkim się podoba i tak dalej, to dlatego aż tak bardzo zobaczyłem w tym swoją drogę, nie?